Zawodnik łotewski, a więc Janis Straupe, to najskuteczniejszy strzelec. Uwaga, bo teraz groźnie pod bramką i jest bramka, jest gol! Klasyczna kontra w wykonaniu Cracovii i Leszek Laszkiewicz zdobywa bramkę, która daje prowadzenie Comarch Cracovii na osiem minut i trzydzieści pięć sekund przed zakończeniem pierwszej tercji. Dobrze, teraz przyjęty krążek, oj, ależ tutaj poturbowany. Dworzak za bramką, zagrywa przed nią, rozgrywają gumę w zamku, to jest Patryk Prokop krótko, ponownie guma u Patryka Prokopa, nie za bardzo jest miejsce na oddanie strzału, teraz uderzenie, jest bramka na dwa do zera, fantastycznie obsłużony chyba Aron Chmielewski, no i Cracovia prowadzi już dwa do zera, tak jest, Aron Chmielewski z najbliższej odległości pakuje krążek do bramki Janisa Kalnysza. Właśnie teraz Kosidło przy krążku, walczy tam z nim o gumę Feldmanis, tłoczno za bramką, górą Laszkiewicz przed bramkę do Sarnika, broni jednak fantastycznie Janis. Ponownie rozgrywany krążek w zamku, ale już tylko siedem sekund i na taflę powróci Michał Piotrowski. Janis Kalnysz daje znać takim stukaniem krążka. Proszę bardzo, będzie kontra dwóch. No, Bartonowski do Piotrowskiego. Piotrowski za daleko wypuścił ten krążek, ale zmarnował wyborną okazję. Michał Piotrowski miał mnóstwo czasu, zupełnie nieatakowany przez nikogo. No, e, Michał Piotrowski teraz zaprzepaścił wyborną okazję. Naprawdę jest gol jednak, jest gol! I to Michał Piotrowski rehabilituje się za to, co zmarnował. Już zjeżdżał z bramki Andrzej Raszka, bo sędzia sygnalizował karę dla zawodnika Metalurga Lipawa, a Piotrowski, no tak jak powiedziałem, rehabilituje się za tą niewykorzystaną sytuację i zmienia tor lotu krążka. Oj, teraz mamy tam bójkę za bramką. Był tam Patryk Wajda, dość... Tak mi się daje, nie, to nie Patryk Wajda, przepraszam, to Mariusz Dulemba. Oj, niebezpiecznie broni Raszka kapitalnie, ależ teraz przepiękna interwencja Andrzeja Raszki. Swoimi kolegami nie było tam żadnego z nich, aby domknąć ten krążek, gdzie jest guma. Broni Raszka i będzie chyba e, rzut karny. Tak, Strzelał na bramkę będzie z numerem ósmym Edgars Brancis. No oby Raszka dalej podtrzymał ten swój wysoki poziom, no bo jeżeli by teraz straciła Cracovia bramkę na początku tej tercji trzeciej, no to mogłoby być go, groźnie. Edgar Brancis kontra Raszka. Brancis, bron, nie ma i nie ma obrony. Feldmanis na prawą stronę do zawodnika z numerem ósmym, a więc Edgarsa Brancisa cały czas. Zawodnicy z Łotwy jest Feldmanis, nie oddaje strzału. Krążek za bramką, ponownie Feldmanis broni Raszka. No i tutaj sprawą są do obsadzenia te dwa kolejne miejsca. Uwaga, ale o tym za chwileczkę, bo szansa na gola czwartego dla Pasów. Ależ doskonałą okazję miał teraz jeden z zawodników. To był chyba Peter Dworzak. dziesięć sekund kary Piotrowskiego już upłynęło. Na razie grają w zamku hokeiści z Łotwy. Jest Mickiewicz na niebieską. Ponownie Artur Mickiewicz. Ponowny strzał broni Raszka i teraz po raz kolejny Raszka kapitalnie parkanem. A więc minuta i dziesięć sekund. Łotysze cały czas rozgrywają gumę w zamku. Cały czas całkiem nieźle. Gdzie jest krążek? W bramce, ale nie ma gola. Nie ma gola. Oczywiście nie ma gola. Krążek zagrany wysokim kijem. Za pięć sekund powróci na taflę Michał Piotrowski. Tam tłoczno przed Andrzejem Raszką. Jakieś warcie, jest spięcie. No ale sędziowie nie pozwolą na wymianę ciosów. Raszka spokojnie wyjeżdża z bramki. On nie chce uczestniczyć w tych przepychankach. Za cztery sekundy na taflę powróci Michał Piotrowski. Wygrane wznowienie przez zawodników łotewskich. Strzał broni zawodnik Cracovii. Krążek wyrzucony z tercji, wrócił z powrotem do boksu. Janis że teraz szóstkę przeciwko piątce. Zawodników Cracovii grają. Hokejści Łotwy Piotrowski do pustej bramki i nie ma gola.